Tomek Szymański, marketing manager firmy Acer. Dzień dobry. Dzisiaj chciałem pokazać, zaprezentować nasz nowy model Aspire S7 w wersji 13-calowej, nowość na polskim rynku. Oczywiście z Windowsem 8. Możemy go zobaczyć tutaj. Co go cechuje? Przede wszystkim fenomenalny design. Ultra cienki, z kątem 170 stopni
Hey, is there anyone that could renew my parking ticket, please?
rozwijania ekranu. Automatycznie podświetloną klawiaturą, która dostosowuje się do warunków oczywiście oświetlenia. Matrycą 13,3 IPS, oczywiście dotykową, wykorzystującą funkcjonalność Windowsa 8. 10-punktowym ekranem dotykowym i funkcjami, które posiadają ultrabooki Acer, czyli Always
Hey, come and swim with me in Orlando, Florida.
Connect i Instant On. Instant On, który powoduje, że system wznawia się ze stanu uśpienia w 1,5 sekundy i łączy się z internetem w ciągu 2 sekund od wrzucenia go z trybu uśpienia.
Explore what's behind my tanks and enter the competition.
Aspire S7 pracuje na baterii do 12 godzin. Do 12 godzin i potrafi przebywać w stanie uśpienia, głębokim stanie uśpienia około 80 dni. Pokrywa, którą zastosowaliśmy w Aspire S7, jest pokrywą, która wykorzystuje Gorilla Glass. Sprawia to, że jest ona wyjątkowo odporna na zabrudzenia, zarysowania i prezentuje się fantastycznie, tak? Wygląda to jak szkło. Tylko szkło, które nie pozostawia aż tak bardzo widocznych odcisków palców. Co fajne i warte wspomnienia jest również system chłodzenia zainstalowany w Aspire S7, który powoduje, że cały notebook jest naprawdę, mimo dość mocnej pracy, jak teraz zresztą widzimy,
My advice? If you can't find a porpoise, find a porpoise.
pozostaje chłodny. Całe ciepło jest odpowiednio usuwane z komputera.
<laughs>
Taki sam system jak we wcześniejszych ultrabookach Acera, gdzie powietrze jest wsysane przez dziury w klawiaturze.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Produkt jest już dostępny w Polsce. Konfiguracje w zależności od tego, przede wszystkim jaki procesor mamy w środku, zaczynają się od ceny 599, jeżeli chodzi o wersję 13-calową. Przy procesorze i5, przy procesorze i7 jest to 6999 zł. Wersje 11-calowe, które również mamy w ofercie, zaczynają się już od 499
I'm not one to name drop, but Megan Fox has
zł na półce.